Dunlop S P Sport dwieście to opony letnie klasy premium. Model przeznaczony jest do użytku w autach osobowych. Opony Dunlop produkowane są w technologii wykorzystywanej przez Goodyear. Marka należy do tego koncernu. Jeżeli szukasz bezpiecznych i niezawodnych opon, ten model jest idealny dla Ciebie. Dunlop S P Sport dwieście to doskonałe prowadzenie samochodu na każdej nawierzchni. Opona posiada symetryczny bieżnik. To gwarancja dobrej przyczepności i odporności na zużycie. Zastosowane w nim rowki zapewniają szybkie odprowadzanie wody, a układ klocków zwiększa przyczepność na suchej drodze. Dunlop S P Sport dwieście to doskonała przyczepność, wysoka trwałość i odporność na uszkodzenia. Dunlop to nowoczesne opony w technologii Goodyeara, jednego z liderów branży.